Witam Państwa na modelarni RC-LIPOL. Dziś zajmiemy się kolejnym produktem oferowanym w naszym sklepie. Mianowicie będzie to rama Tarota T960. Jest to wersja powiększona 810, dająca zdecydowanie większe możliwości, jeśli chodzi o czas lotu i udźwig. Platforma zbudowana w oparciu o tą ramę da nam czasy lotu przekraczające 30 minut. W zestawie znajdziemy rurki węglowe o średnicy 25 mm, dwie sztuki bez okuć aluminiowych oraz 4 sztuki z okuciami aluminiowymi umożliwiające składanie i rozkładanie naszej ramy. Dodatkowo okucia zostały wyposażone w specjalne przepusty zapobiegające przecieraniu się przewodów podczas składania i rozkładania. Mamy również uchwyty do montażu silników i regulatorów wykonane z aluminium, dodatkowo doposażone w płyty węglowe do mocowania silnika i regulatora od spodu. Jak widać, uchwyt jest dość mocno wyażurowany, jego waga to 50 gram. Mamy 4 sztuki czarne i 2 pomarańczowe w celu zaznaczenia kierunku lotu. W zestawie znajdziemy również opaski do montażu naszych rur centralnych, złącza do podłączenia pakietów zasilających i regulatorów. Znajdziemy również dwie półeczki do montażu elektroniki lub pakietów zasilających, śruby montażowe do tych półeczek. Producent dołącza również do pudełka koszulki chroniące nasze przewody przed przecieraniem się w czasie składania, rozkładania. Znajdziemy również rzepy i naklejki. Płyta centralna została wykonana z laminatu węglowego o grubości 2 mm, bardzo sztywna. Płyta górna dodatkowo została wzbogacona o gniazda pod śruby montażowe. Jedną z ciekawszych funkcji tej ramy jest możliwość składania i rozkładania. Aby ta funkcja sprawnie działała, producent dostarcza nam specjalne kotwy klinujące. Wyglądają one w ten sposób. Kotwa składa się z śruby regulacyjnej, motylkowej oraz dwóch klinów. Jak to działa? Jeżeli pokręcimy tą śrubą w jedną bądź drugą stronę, mamy możliwość zaklinowania naszego ramienia lub uwolnienia go w celu np. rozłożenia ramy do transportu.
W zestawie otrzymujemy również łożyska cierne wykonane z mosiądzu i aluminium oraz specjalny smar o bardzo lepkiej konsystencji. Należy zwrócić uwagę przy montażu, aby zrobić to prawidłowo. Chodzi generalnie o prawidłową ilość nałożenia smaru i w taki sposób, aby ramiona podczas transportu nie przemieszczały się. Mogłoby to doprowadzić do uszkodzenia np. śmigła lub innych elementów. Kolejnym elementem w zestawie jest okucie aluminiowe do naszej płyty centralnej. Znajdziemy również w pudełku śruby montażowe i kilka zapasowych elementów. Znajdziemy też pilnik, który pomoże nam rozpiłować te kwadratowe otwory, właśnie służące do zamontowania naszych łożysk ciernych. W tej chwili chciałbym zaprosić Państwa na obejrzenie krótkiego materiału wideo dotyczącego właśnie tej ramy, jak ona zachowuje się w powietrzu, a nieco później pokażę jeszcze, jak wygląda taka rama zmontowana.
Podnieś o tą manetkę do góry. Dokładnie. Do końca? Do samej góry, tak, do końca. Przekręć teraz w naszą stronę. Patrz na
Przede mną jest platforma hexacoptera zbudowana w oparciu o ramę Tarota T960. Jak widać, dodatkowo wyposażona w trzy półeczki na pakiety. Te półeczki można nabyć w naszym sklepie internetowym jako dodatkowy asortyment Tarota. Daje to nam w sumie możliwość zamontowania trzech pakietów o łącznej pojemności 15 Ah i napięciu 6S. Rama oczywiście składana. Tutaj mamy śruby motylkowe, które po rozkręceniu dają nam możliwość złożenia. Rozpiętość ramy między silnikami po złożeniu to 960 mm. Na ramie zostały zamontowane silniki T-Motors 4014 o prędkości obrotowej 330 kV. Śmigiełka mamy tutaj 17-calowe, od spodu znajduje się regulator 40A oraz pasek oświetlenia LED. Jako jednostkę centralną sterującą wykorzystano tutaj autopilot X4. W tym miejscu znajduje się kompas z GPS-em. Po tej stronie mamy odbiornik RC oraz jego antenę. Z tej strony mamy moduł transmisji danych do autopilota. Całość gotowa do lotu w tej konfiguracji waży 5 kg 300 g. Daje to nam możliwość zawisu przez 33 minuty. Platforma pokazana nieco wcześniej, uzbrojona już w gimbal trzyosiowy, kamerę, ważyła 7 kg 400 g i może utrzymać się w powietrzu przez 22 minuty. Zapraszamy również Państwa do naszego sklepu internetowego, gdzie można nabyć nie tylko platformy w wersji kit, ale również gotowe, złożone, wyposażone w odpowiednie podzespoły. Wykonujemy również platformy na zamówienie. Wystarczy tylko napisać maila na sklep@rc-lipol.pl, opisać swoje potrzeby, a my postaramy się przygotować ofertę specjalnie dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.